Szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie. W tych ostatnich trzech dniach Ewangelie bardzo fajnie się składają w jedną całość. Otóż w niedzielę słyszeliśmy o tym, że Chrystus idzie do Ojca przygotować nam mieszkanie. To jest też nasze mieszkanie. Mamy mieszkanie w domu Ojca, czyli mamy dokąd zmierzać. Po tym życiu mamy dom. Wczoraj słyszeliśmy o tym, żeby przede wszystkim kochać Boga całym swoim sercem. Kochając Go będziemy wypełniać przykazania, albo przykazania będziemy wypełniać z miłości do Niego. I wtedy On przyjdzie i zamieszka w naszych sercach. Zrobi sobie mieszkanie w moim życiu, w moim sercu. To jest niesamowite. I dzisiaj mówi, że On przychodzi do nas, do naszych serc ze swoim pokojem. W naszym życiu każdy z nas szuka takiego głębokiego, wewnętrznego pokoju. I On mówi, że daje nam pokój taki, który przezwycięży wszystko. Nie taki, jaki daje świat. Pokój, który jak przychodzą trudności, to zaczyna uciekać. Ten pokój, który daje nam Chrystus, to jest świadomość tego, że jestem kochany. To świadomość tego, że właśnie mam dom, do którego zmierzam. To świadomość tego, że w moim sercu mieszka Bóg. I nic i nikt nie jest w stanie mnie wyrwać z ręki kochającego Ojca. To wszystko daje nam ten głęboki, wspaniały pokój. Ten pokój Chrystus nam daje, przychodząc do naszych serc. Więc przyjmij ten pokój, nie pokój tego świata, tylko pokój, jaki On ci daje. Ten pokój, który wypływa z relacji z Nim. Niech ten pokój dzisiaj ci towarzyszy. Przyjmij go, bo Chrystus chce ci go dać w twoim sercu, które, mam nadzieję, jest też Jego mieszkaniem. Pięknego dnia. Pozdrawiam. Z Bogiem.